Pech, o którym właśnie mówisz, się trzyma mnie od początku sezonu. <laughs> Nie umiem praktycznie trafić dobrego biegu, cały czas coś się dzieje, jakieś wywrotki, falstarty, inne chore sytuacje podczas biegów. No i mam nadzieję, że w finale się odkuję, już pokażę, na co mnie stać tak naprawdę, bo wytrenowany jestem na naprawdę szybkie bieganie. No i postaram się to pokazać. Już po siódmym płotku, jak zahaczyłem go, poczułem, że muszę zacząć działać coś, przyspieszyć, jak to mówi trener, jak się uderzy w płotek, to trzeba po nim przyspieszyć, by przebiec ten następny, tak? No i starałem się to zrobić, ale już te falstart mnie wykończyły trochę i była dętka w nogach.
Tutaj czas w ogóle nie ma znaczenia, udało się zakwalifikować niestety z małego Q. Na początku biegu myślałem, że uda się z pierwszej dwójce wejść, bo dobrze wystartowałem, ale jak to na płotkach pozderzaliśmy się z kolegą obok, ale udało się dostać do finału i to jest najważniejsze. Powiem szczerze, trochę się zdziwiłem, bo byłem przekonany na to, że uda się 3 biegi na tych mistrzostwach pobiec, ale no i bieg ranny półfinałowy zaplanowany był na początku na godzinę 21. Wczoraj okazało się, że jednak są 2 biegi, o 10:45 będzie półfinał, więc od razu trzeba było się nastawić na mocne bieganie.